To dla tej, co kiedyś była tu z nami, lecz teraz już fruwa daleko w otchłani. Nie widzę już jej swymi niebieskimi oczami. Wciąż jednak czuję smutek i żal, co serce me rani. Że w młodości przyszło mi mierzyć się z takimi problemami, stracić kogoś, z kim gadałam godzinami, kogoś, kto życie swe oddał w opiece nad nami, kto całował, tulił, czuwał bez granic, kto zawsze gotów był zwojować świat, byleby obudzić radość i szczęście w nas. Kto kochał nad życie i nigdy nie opuszczał, kto był, przebaczał, jak anioł czuwał. A teraz nie ma jej tu z nami. Już nie widać jej uśmiechu na twarzy. Nie siedzi przy stole, nie ogląda seriali, nie robi na szydełku i nie raduje się z nami. Nie widzę już też, jak kocha i przebacza. Jednak pragnę podziękować za wszystko, co mi przekazała. Za wszystkie chwile spędzone razem. Za siłę, pozytywną energię i magię. Całe dnie i noce myślałam nad tym, jak jej za to wszystko podziękować. Czy będę w ogóle w stanie to zrobić? Jak wypowiedzieć jedno słowo dziękuję zaledwie w ciągu sekundy, kiedy tak naprawdę pragnę podziękować za całe dotychczasowe życie? No tak, właśnie tak. Jedna głowa, ale za to tysiące myśli. Pewnej nocy w łóżku, kiedy wspominałam i zdjęcia z albumu przeglądałam, tak sobie myślałam, myślałam i myślałam i w taki oto sposób tekst napisałam. Przelałam na kartkę swoje wszystkie emocje, swój żal, smutek, ból i myśli. Dusza płacząca i serce cierpiące w końcu mogły poczuć ulgę, wyrzucając z głębi wszystko to, co miesiącami skrywały. Łzy spływały mi po twarzy, ręce trzęsły ze strachu. Nie wiedziałam, co zrobić, by przedstawić światu.
Bałam się, co pomyślą inni. Z czasem jednak moja potrzeba ukazania tego ludziom wzrosła. Poczułam, że po prostu muszę. I właśnie wtedy przestałam już gdybać i myśleć, czy innym się to spodoba, czy zaśpiewam dobrze, czy zafałszuję. W końcu nie zrobiłam tego, by sprawdzić, czy umiem. Zrobiłam to od serca. Uznałam to po prostu za najlepszą formę przekazu. Już niebawem usłyszycie piosenkę, która mam nadzieję, iż sprawi, że będziecie w stanie z zupełnie innej strony dostrzec moją wrażliwość względem ludzi i świata, że zrozumiecie, jak ważna jest rodzina, wspólne chwile i pielęgnowanie piękna wartości, jakie posiadamy. Pragnę uświadomić światu, że to niezwykły dar posiadać takich dziadków, jakich mieliśmy i mamy. Chcę, byście doceniali ich za wszystko, co wam podarowali, byście spędzali z nimi czas, rozmawiali i szanowali. Nigdy nie wiemy, kiedy los nas od nich oddali, kiedy ich zabierze i serca nasze zrani. Dlatego kochajmy i przytulajmy się, póki ich mamy. Kochana babciu, uczyniłam to z miłości, szacunku i oddania. Wiem, że kilkoma minutami nigdy nie będę w stanie za wszystko ci podziękować. Lecz wiedz o tym, że zawsze cię kochałam, kocham i będę kochać. Pamiętać i wspominać też zawsze będę. Choć czas szybko mija, moje serce zawsze przy twoim będzie. Tę piosenkę stworzyłam tylko dla ciebie. A teraz spoczywaj w pokoju i bądź szczęśliwa, jak na ziemi, tak i w niebie. Twój skarb.